Przedstawiam Wam pięciostopniowy system filtracji wody. Twoje prywatne źródełko żywej wody w domu. Zabieramy się za montowanie poszczególnych filtrów. Pierwszy idzie sediment, czyli ten usuwający duże osady, muł, piasek. Drugi idzie Active Carbon, czyli usuwa nam nie tylko duże osady, ale również chlor i różnego rodzaju substancje, które są w wodzie toksyczne, na przykład pestycydy, różnego rodzaju leki, no i przede wszystkim związki chloru. Kapilarny filtr po to, żeby ta woda była czysta mikrobiologicznie, żeby można było bezpośrednio z kranu pić wodę, nawet nieprzygotowaną. Kolejny filtr Redox Booster, czyli tutaj jest całe sedno naszego rewitalizatora. Woda będzie z tego alkaliczna, wodorowa i z ujemnym redoksem, czyli działająca jak antyoksydant, czyli przeciwzapalnie, zwalczająca wolne rodniki. I ostatni jonizator, mineralizator, żebyśmy mieli w wodzie wapń i magnez, bo jest on nam potrzebny. Nie chcemy, żeby woda wypłukiwała nam magnez i wapń. Tak wygląda system rewitalizacji wody. Będziemy go montować pod zlewem.
Tu wchodzi woda, przechodzi przez ten wężyk, przez jonizator i tutaj wychodzi nam do wylewki.
Po kolei przez filtry. Tak jest. Pod zlewem zmieści się taki mały rewitalizator.
Już sprawdzenie.
Nie cieknie, wszystko dobrze się zamontowało. Pierwsze otwarcie po zmianie filtra. Może tak się zadziać, ponieważ filtry dopiero się napełniają. Ale zobacz, co się dzieje. Pierwsza woda. To oczywiście trzeba spuścić dużo, ale zobacz, jaka jest wodorowa. Trzeba przepłukać te filtry. Kilkanaście litrów spuścić. I mamy już żywą wodę w kranie. Możemy prosto pić z kranu. Woda wodorowa. To, że jest taki kolor, taka mleczna, za sprawą pęcherzyków wodoru. Z czasem oczywiście te pęcherzyki ulatują, ona nie zawsze jest taka mleczna, szczególnie rano, tak, po nocy. Natomiast jeżeli się później już skorzysta z wody, to tego wodoru jest troszkę mniej. Niemniej jednak woda jest cały czas strukturalna, alkaliczna i z ujemnym redoksem. No i co? Na zdrowie! Woda jak źródlana.